Cześć kochani, dzisiaj znowu kartki z paletą barw i Kasią Kędzierską. Wykonałam dwie w ramach, to była trzecia inspiracja Side Panel Fold, tak się nazywała, nazywa ta konstrukcja, <laughs> którą tutaj Kasia zaproponowała na grupie Paleta Barw. Ta już się odbyła jako trzecia, już nie była na, na kanale Sklepiku Gosi, znaczy na Facebooku Sklepiku Gosi, tylko na grupie Paleta Barw. I tam też na tej grupie są schematy do pobrania, co, jak, gdzie ciąć. Ja tu też troszkę zmodyfikowałam, żeby, tak jak chyba w pierwszym filmie mówiłam, żeby mi to weszło do koperty, no, do, pasującej do bazy czternaście na czternaście, więc u mnie to ma ten kwadrat czternaście na czternaście. I tak właśnie te kartki pracują, prezentują się. <laughs> Jest taki, no, taki fold. <laughs> Tak się to, tak się to przesuwa fajnie. Bardzo prosta, wbrew pozorom, konstrukcja, bardzo fajnie, myślę, będzie stała na, na półce. W kwestii życzeń, ja tu muszę zasłonić, bo z tyłu mam tylko papier lustrzany przyklejony, więc będzie walił po oczach. Ale z tyłu właśnie tu ten, to lustro, tak myślę, że sobie na papierze białym przykleję życzenia na taki, no to jest takiej samej wielkości prostokącik jak, jak tu z przodu. I mam tekturkę Craft Uli Wesołych Świąt. Ja jej <clears throat> nie embosowałam, tylko użyłam wersji dla leniwców. <laughs> Użyłam pasty woskowej z Pentartu, takiej złotej. Myślę, że też fajny jest efekt. Właśnie ta kartka jest tak w kolorach kraftu i złota. Tutaj użyłam papieru lustrzanego srebrnego, który się <laughs> pięknie odbija, no i białej bazy. I użyłam bombeczek właśnie w czerwonych, zielonych kolorach. I takie na, na sznureczku sobie wiszą. Tu poprzyklejałam te sznurki. Mam nadzieję, że tu nic się nie, nie poodpada, ale, ale jak się teraz trzyma po paru dniach, to, to mam nadzieję, to znaczy no, to na pewno będzie się trzymać. I myślę, że taka, takie, taka całkiem fajna <laughs> konstrukcja. Trochę było cudowania z tym docinaniem, wiecie, no, żeby te, te takie literki C, <laughs> no, jeśli chciałam z różnych jeszcze kolorów łączyć, to już w ogóle, więc trochę było z tym zabawy, nie powiem, że nie, ale i tak fajnie, zwłaszcza że efektowna jak dla mnie kartka płaska do koperty, więc szał. Druga wersja jest trochę prostsza, bo tutaj użyłam tylko jednego arkusza z tej strony, z drugiej widzicie jest lustrzany <laughs> też, tylko srebrny i takie śnieżynki. I to jest z dodatków jakichś też gratisowych te, te jelonki.
Taki, taka zaśnieżona kartka. Myślę, że fajnie właśnie wygląda to, że, że tu jest tak śnieżnie i, i ten papier też w takie kropeczki nieregularne. Napis magicznych świąt. Jak jest złożona, to nie zasłania za bardzo, a tak to już w ogóle nie <laughs> zasłania. Jak jest rozłożona, tu teoretycznie można było wpisać życzenia, ale po złożeniu one będą wystawać, więc raczej lepiej na tym lustrze z tyłu sobie myślę, że wkleję. Taka delikatna kompozycja, właśnie yy, chyba wspominałam o tym na poprzednim filmie. Mam jeden taki arkusz, znaczy jeden bloczek z elementami do wycięcia. Tam są właśnie takie te niebieskie poisencje. No i w ogóle do tej, do tej kolekcji. Oczywiście nie pamiętam, jak się nazywa, jak nie zapomnę, to Wam tu napiszę. <laughs> Takie dwa domki. Listki z ostrokrzewu, oczywiście w odpowiedniej kolorystyce. No, takie, takie, taka fajna kartka. <laughs> Mi się podoba. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie, czy Wy tworzycie takie ciekawe konstrukcje. Jeśli nie tworzycie, a macie trochę czasu, to no naprawdę zapraszam, zachęcam Was do skorzystania z tych inspiracji Kasi Kędzierskiej. Są bardzo takie no, inspirujące, coś, coś nowego, coś ciekawego. Przynajmniej dla mnie, bo ja nie jestem w tym popopowym <laughs> świecie zbyt obyta. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!